Dzień dobry. W ramach rozszerzonego WOS-u, czyli wiedzy o społeczeństwie, zajmiemy się dzisiaj narodem i procesami narodowotwórczymi jako częścią działu społeczeństwo. Na początku należy wyjaśnić, czym jest naród. Naród to jest zbiorowość terytorialna o określonym składzie etnicznym, wytworzona w procesie dziejowym jako wspólnota o podłożu gospodarczym, politycznym, społecznym i kulturowym, która przejawia się świadomością swoich członków. Idziemy dalej. Do narodu w sensie etnicznym. Wtedy jest to taka grupa społeczna, która ukształtowana jest w wyniku długiego procesu historycznego na podstawie wspólnoty losów dziejowych, języka, terytorium, ale też kultury, religii, instytucji gospodarczych i politycznych i ta grupa ma świadomość własnej odrębności. Jakie są cechy charakterystyczne takiego narodu w sensie etnicznym? Przede wszystkim zbiorowość nie posiada własnego państwa. Nie posiada również autonomii politycznej. Kształtuje się głównie jako wspólnota kultury, a dużą rolę w kształtowaniu się zbiorowości odgrywa religia. Funkcjonowanie pojęcia obywatela obok pojęcia narodowości jest podstawą właśnie w narodzie w sensie etnicznym. Teraz idziemy do narodu w sensie politycznym. Jest to zbiorowość należąca do suwerennego państwa, czyli jednostki politycznej i charakteryzuje się tożsamością praw i obowiązków. Posiada ona dużą świadomość historii politycznej, a zbiorowość ta zamieszkuje określone terytorium, a zadaniem z kolei państwa jest umacnianie i utrzymywanie wspólnoty narodowej. Państwo musi zagwarantować bezpieczeństwo tej wspólnocie, integralność terytorialną i zapewnia podmiotowość w stosunkach międzynarodowych, no i z kolei członkowie zbiorowości muszą uznawać władzę państwową. Zajmijmy się teraz czynnikami narodowotwórczymi, czyli takimi, które przyczyniają się do powstania narodu. Należy wskazać, że nie istnieje taki jakby określony zespół elementów, które są niezbędne do powstania narodu. Naród powstaje wówczas, gdy pewną grupę ludzi połączy po prostu więź naturalna. To kształtowanie i utrwalanie przez wieki takiego poczucia jedności w wymiarze historycznym, wspólnoty celów, wartości czy też ideałów albo zachowań powoduje powstanie narodu. To wspólnota wspólnych doświadczeń duchowych determinuje naród do tego, żeby on powstał i żeby mógł dalej się rozwijać. Idziemy do najważniejszych czynników narodowotwórczych. Czynnik pierwszy. Wspólna organizacja polityczna, czyli państwo. Państwo jest instytucją władzy, organizującą zbiorowość terytorialną, ale zarazem jest też najsilniejszym czynnikiem narodowotwórczym, ponieważ skupia i zamyka ludzi w określonych granicach. Narzuca im jednolite normy zachowań, a także formy administracyjne. Przeciwstawia się też ludziom należącym do innych państw. Powstaje przez przekształcenie się określonej zbiorowości w naród. Państwo ustanawia określone zasady współżycia społecznego oraz cele, do których chce dążyć. Jednak czynnik ten nie stanowi warunku dla tworzenia jednolitego narodu, ponieważ nawet we współczesnym świecie możemy wskazać wiele państw o charakterze wielonarodowym.
Zbiorowości państwowe współzawodniczą gospodarczo i politycznie, nierzadko prowadzą też wojny. Z czasem upodabniają się pewne poglądy, postawy, zachowania i powstaje wspólnota narodowa. Czynnik drugi terytorium. Czynnik ten wyróżniany jest jako jeden z najważniejszych dla istnienia narodu, czyli taki, który powinien być traktowany jako wspólnota terytorialna. Terytorium to określona przestrzeń, która stanowi wartość o charakterze materialnym, ale i obiektywnym. Obszar, na którym władza pragnie po prostu rządzić. Możemy wyróżnić takie trzy typy ojczyzny. Pierwsza to jest taka ojczyzna prywatna, czyli strony rodzinne, okolice wsi, miasta, w którym się urodziliśmy, w którym mieszkamy. Regionalna, czyli ziemia konkretnego ludu, ale także ojczyzna ideologiczna, czyli teren po prostu całego narodu. Cechami terytorium ojczystego jest jego ukształtowanie, gleby czy też wody. Natomiast klimat, świat roślinny, zwierzęcy, bogactwa mineralne wpływają na kulturę materialną, czyli na domy, ubiory czy też gospodarkę. Sposób życia i charakter mieszkańców. Często naturalne granice ojczyzny, czyli na przykład rzeki, czy też góry, morza, oddzielają je od innych narodów, od innych państw. Czynnik trzeci to wspólne pochodzenie etniczne oraz wspólna kultura, czyli język, pismo czy też literatura. Kiedy daną zbiorowość wyróżnia zbiór wspólnych wartości, takich jak język, zwyczaje czy obyczaje, nie wyklucza to występowania w ramach jednego narodu pewnych różnic, np. językowych. To świadczy o tym, że istnieje ileś tam gwar czy też dialektów. Mamy tutaj do wyróżnienia np. gwarę góralską, dialekt wielkopolski czy dialekt śląski. O tym należy pamiętać. Z reguły narody powstały z ludów bliskich językowo. Ogromne znaczenie, takie narodowotwórcze oczywiście, miały przekłady Biblii na języki narodowe. Niezwykłą rolę odgrywa także inteligencja, literatura narodowa, wspólna kultura wskazywana jako jeden z najważniejszych czynników narodowotwórczych. Dzięki niemu dany naród wyróżnia się na tle innych narodowości. Najistotniejszą taką wartością kultury danego narodu jest oczywiście język. Duże znaczenie odgrywają też wspomniana przed paroma chwilami literatura, muzyka, ale też malarstwo. Czynnik czwarty, czyli historia, religia i mitologia. W historii oraz kulcie religijnym wyraża się tożsamość narodu. Każdy naród ma tak naprawdę taką specyficzną religijność, która wynika z jego kultury, ale też kształtuje tę kulturę. Każdy naród ma też swoją historię, takich swoich męczenników, swoich bohaterów, swoich władców oraz takie wydarzenia historyczne, które wpłynęły na ukształtowanie się jego tożsamości. Nasze losy, czyli losy Polaków, w dużej mierze kształtowały się w czasach zaborów, a następnie dwóch wojen światowych, no i oczywiście komunizmie i wreszcie do 1989 roku, kiedy rozpoczął się kapitalizm. Wspólne przeżywanie wydarzeń historycznych buduje nas jako naród, jako wspólnotę narodu, no i oczywiście historia narodu wpływa też na przyszłość nowych pokoleń, kształtuje ich tożsamość narodową. Fajnie, jakby każdy uczył się z historii na błędach, które były niegdyś popełnione, ale z tym zawsze jest duży problem.
Podsumowując, naród należy określić jako wspólnotę przede wszystkim duchową i kulturową. Naród jest trwalszy niż państwo. I również w dziejach historii Polski te okresy właśnie zaborów i tak dalej udowodniły, że naród jest silniejszy. Polska przestała istnieć, zniknęła z mapy, a mimo to polski naród przetrwał i walczył o to, żeby przywrócić państwo polskie. Państwo oczywiście potrzebne jest narodowi, ponieważ tylko wtedy może swobodnie się doskonalić, kształcić oraz rozwijać. Tylko struktury państwa stanowią najbardziej odpowiednie ramy organizacyjne i prawne dla życia określonego narodu. Kolejnym krokiem jest proces kształtowania się narodu. Naród tworzy się poprzez przekształcanie się zbiorowości etnicznej w naród przez sformułowanie oraz realizowanie dążenia do suwerenności politycznej. Pierwszym krokiem jest pojawienie się poczucia etniczno-kulturowej tożsamości i z tego ma wyodrębnić się grupa etniczna jako taka swoista całość. Następnie mamy rywalizację zbiorowości etnicznej z innymi grupami, umacnianie swoich własnych wartości, wykształcenie własnych elit, które będą odpowiedzią na potrzeby tych pomniejszych jednostek zbiorowości etnicznej i będą formować żądania, a także mobilizować dla nich poparcie społeczne. Trzecim krokiem jest przeciwstawienie się państwu i żądanie niepodległości, narodziny ruchu narodowo-wyzwoleńczego oraz rozwiniętej świadomości narodowej. Ale czym jest ta świadomość narodowa? Powie nam encyklopedia PWN. Świadomość narodowa to postać świadomości społecznej stanowiąca zasadniczy element więzi narodowej, historycznie ukształtowana na podłożu wspólnoty losów dziejowych danego narodu, jako wyraz dokonywującej się lub dokonanej integracji narodowej. Naszym następnym krokiem jest definicja mniejszości narodowej na przykładzie mniejszości narodowych w Polsce. Mniejszość narodowa to grupa obywateli polskich, która spełnia następujące warunki. Pierwszy. Jest mniejsza liczebnie od pozostałej części ludności Rzeczypospolitej. Drugi. W sposób istotny odróżnia się od pozostałych obywateli językiem, kulturą lub tradycją. Trzeci. Dąży do zachowania swojego języka, kultury lub tradycji. Czwarty. Ma świadomość własnej, historycznej wspólnoty narodowej i jest ukierunkowana na jej wyrażanie i ochronę. Piąty. Jej przodkowie zamieszkiwali obecne terytorium Rzeczypospolitej od co najmniej 100 lat. I szóste. Utożsamia się z narodem zorganizowanym we własnym państwie. Cechy mniejszości narodowej są następujące. Podpunkcik A. Mniejsza liczebność w stosunku do ogółu ludności danego państwa. B. Odrębna kultura, tradycja, język oraz religia. C. Dążenie do ich zachowania, kultywowania tradycji. D. Inne pochodzenie etniczne. E. Świadomość przynależności do innego narodu oraz F. Pielęgnowanie cech narodowych. W takim razie musimy sobie teraz wymienić wszystkie mniejszości narodowe, jakie występują na ziemiach polskich. Jest ich 9.
Tutaj łatwo możemy posłużyć się mapą administracyjną Europy, a dokładniej to wymienić naszych sąsiadów. Więc idziemy sobie od strony zachodniej. Niemcy, Czechy, Słowacja, Ukraina, Białoruś, Rosja, Litwa. Wymieniłem ich 7. Dodatkowo mamy jeszcze Żydów, czyli obywateli Izraela. I dziewiąta to są Ormianie, czyli obywatele Armenii. Największą z tych mniejszości jest mniejszość niemiecka, która stanowi niecałe 200 tysięcy mieszkańców na terytorium Polski. Drugą co do ilości mieszkańców jest mniejszość białoruska. Ona liczy sobie lekko ponad 40 tysięcy mieszkańców. Trzecią jest mniejszość ukraińska, ta z kolei ma około 21 tysięcy mieszkańców, a pozostałe mają już poniżej 20 tysięcy. Idziemy sobie do mniejszości etnicznych i tutaj będziemy mieli Karaimów, Łemków, Romów albo Cyganów, jak kto woli, i Tatarów. Największą grupą spośród wymienionych jest grupa romska, liczy sobie ponad 12 tysięcy mieszkańców. Jeżeli chodzi o Żydów, to jest około 1000, natomiast jeżeli chodzi o Łemków, mamy to prawie 6 tysięcy. No i najmniej mamy Karaimów, ponieważ rejestr wykazuje nam 43 osoby, które są albo uważają się za mniejszość karaimską. Na koniec dzisiejszego spotkania postaramy się wyciągnąć różnicę między patriotyzmem a nacjonalizmem. Na pierwszy ogień idzie patriotyzm. Patriotyzm to postawa społeczno-polityczna wyrażająca szacunek do własnej ojczyzny i oparta jest ona na poczuciu silnej więzi z własnym krajem oraz narodem. W patriotyzmie występuje gotowość poświęcenia się dla ojczyzny, ponoszenia ofiar na jej rzecz. Następnie przedkłada się cele istotne dla ojczyzny ponad cele jednostki, dba się o wspólne dobro. W patriotyzmie występuje umiłowanie do tradycji, kultury narodowej czy też języka oraz pełna gotowość do pracy na rzecz ojczyzny. Następnie w patriotyzmie wypełnia się obowiązki nałożone na obywateli przez konstytucję danego kraju i występuje szacunek dla innych narodów. W nacjonalizmie będziemy widzieli ogromne różnice. Nacjonalizm to postawa społeczno-polityczna, a właściwie to ideologia, która uznaje naród za najwyższe dobro. Interes tego narodu jest nadrzędny w stosunku do interesu jednostki. Naród jest najwyższym suwerenem. W nacjonalizmie członkowie każdej narodowości powinni dążyć do utworzenia własnego odrębnego państwa i państwo narodowe stanowi najwłaściwszą formę organizacji danej społeczności, której członków łączy wspólny język, kultura, historia oraz tradycja. W nacjonalizmie prymat interesu własnego narodu jest ponad interesami poszczególnych grup etnicznych czy też innych narodów. Często wiąże się on z przekonaniem wyższości własnego narodu nad innymi. I to są różnice dosyć istotne i nie należy ich po prostu ze sobą łączyć, ani mylić.